Tak to nie będziesz mi czyniła. Nie tędy droga. Masz czynić należycie. Szemato ty jedna. Do roboty. Kto tam lezie? Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To dobrze, słuchaj. Potężny drzewostan jest do wyrobienia, chłopie. Solidny metraż. Wojewoda dał zlecenie, chłopie. 20 hektarów, chłopie, wycinki się szykuje. Ruszaj mi się tutaj. Roboty jest od skurwysyna do wyrobienia. Babcia Krzesisława nagotowała 20 kilo białej kiełbasy i garbigosu, chłopie. To się pokrzepimy. Wszystkie chłopaki przyjadą. Gniewosz, Mściwór, Mściwoj, Serwacy, Pankracy, Głupi Felek, Miłek, Justynian. Chłopie, wszyscy będą. Roboty jest od skurwysyna do wyrobienia. Także ruszaj mi się tutaj i żebyś mi był.